Simple as Cupid, I couldn't let you go. I knew this from the start. Yeah, whether or not it's basic, instinct, we'll know when time comes.
Zatem jest i on. Zapraszam na pierwsze wrażenia ze styczności z Galaxy A80. Omawiany model używam dopiero od kilku dni, w związku z tym nie odważę się nazwać ten film recenzją. Dlatego dzielę go na dwie części. Pierwsze wrażenia publikuję u siebie na kanale, aby ostatecznie dopełniająca opinia pojawiła się w przyszłym tygodniu na kanale x-kom. Powiem to otwarcie, cenię sobie tegoroczną linię A od Samsunga. Uważam, że jest to krok w dobrym kierunku, o czym mówiłem już we wcześniejszych recenzjach A50, A70 czy nawet A40. I tak jak ten ostatni nie urzekł mnie, tak A50 czy A70 to naprawdę fajne smartfony z nie najlepszą wyceną, choć pewnie u operatorów i tak sprzedają się świetnie. Nie dziwię się. Są też tańsze wersje A10 czy A20e, jednak tych nie testowałem zbyt długo, więc pozwolę sobie je pominąć. A80 to naprawdę ładny telefon. Testowana wersja Angel Gold wygląda fantastycznie, a aluminiowy połyskujący korpus oraz obustronna tafla szkła tylko potęguje to wrażenie. Smartfon jest niesamowicie ciężki, jego waga to aż 220 gramów. To nie jest lekkie urządzenie i nie uznam tego jako minus, bo samo wyważenie i odczucia z chwytu smartfona są dobre, mimo jego gabarytów. Tak, telefon jest ogromny. W aspekcie wysokości, grubości oraz szerokości przewyższa nawet A70. Równie dobrze można byłoby go nazwać małym mini tabletem. Tył urządzenia chroniony jest Gorilla Glass 6, aby na front dać Gorilla Glass 3. Nie wiem, nie pytajcie mnie, skąd taka decyzja. Sam ekran jest to dobrze nam znany wyświetlacz Super AMOLED z A70, proporcje 20:9, PPI 393. Jak przystało na Samsungi, głęboka czerń, mocno nasycone barwy, nieskończony kontrast, dobra czytelność w jasnym słońcu. Tutaj jak co roku Samsung odwala kawał dobrej roboty. Niestety na wzór A50 i A70 zaszyty pod ekranem skaner palca nie może konkurować z tymi z S10. Konfiguracja trwa długo, sam odczyt także, a dokładność jego pozostawia wiele do życzenia. Za wydajność telefonu odpowiada Snapdragon 730 z Adreno 618, wykonany w technologii 8 nanometrów, wspierany 8 GB RAM. I cóż, to dobry procesor, wydajny, szybki, ale do Exynosa 9820 czy Snapdragona 855 to nadal mu daleko. To znaczy tak, pogracie na nim we wszystko, nie ma aplikacji, która go ubije, One UI działa na nim nad wyraz sprawnie, ale w tej cenie oczekiwałoby się więcej. Osobiście na ten moment nie odczuwam znaczącej różnicy względem wersji 6.7.5 z A70. Pamięci na dane mamy 128 GB bez możliwości rozbudowy o kartę SD, zatem jeżeli ta zostanie zapełniona, pozostaje nam ratować się chmurą. Bo wiecie, dużo gier, dużo aplikacji, a i pewnie filmy oraz zdjęcia będziecie robić. I tutaj przechodzimy do aparatów. Pierwszy, główny 48-megapikselowy f2.0, drugi szeroki 8 megapikseli ze światłem f2.2 oraz TOF 3D odpowiedzialny za mapowanie kadru. To są te główne aparaty, a jak wyglądają frontowe?
Dokładnie tak samo. A80 to pierwszy telefon koreańskiego producenta posiadający mechaniczny obrotowy aparat. I tak jak na pierwszy rzut oka robi to mega pozytywne wrażenie, wzbudza zainteresowanie znajomych, tak nie jestem fanem tego rozwiązania. Bardziej przemawia za mną konstrukcja OnePlusa 7 Pro, a i do kropli z A70, A50 czy A40 zdążyłem się przyzwyczaić. Mam wrażenie, jakby cały ten hype związany z telefonem skupiał się tylko na obracanym aparacie. Szkoda. A jak sama konstrukcja i aparat radzą sobie ze zdjęciami? W dzień bardzo fajnie, fotografie są dobrze doświetlone, posiadają masę szczegółów, ale w nocy czar pryska. O tym elemencie smartfona opowiem Wam więcej przy recenzji. Telefon z racji takiej, a nie innej konstrukcji posiada tylko pojedynczy głośnik, obsługuje Dolby Atmos i mimo iż gra spoko, dokładnie tak jak A70 czy A50, to oczekiwałoby się już w tej cenie głośników stereo. Niestety dokładnie tak samo nie działa bateria. Ta o pojemności 3700 mAh wykręca bardzo przeciętne czasy pracy na ekranie. Zresztą nie byłem zaskoczony. Model A70 posiada dokładnie ten sam ekran, trochę mniej energooszczędne CPU, ale ogniwo ma 4500 i tam to sprawdzało się zauważalnie lepiej. Telefon nie mamy możliwości naładować indukcyjnie, za to możemy naładować go poprzez szybkie ładowanie 25W. Na samym początku powiedziałem Wam o nie najlepszej wycenie poprzednich modeli A. I wiecie co? Cofam to. Oficjalna cena A80 to 2899 zł, co jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe, bo poza oryginalnym mechanizmem wysuwania aparatów, nieznacznie lepszym procesorem od A70, o której Wam tak w tym materiale dużo mówię, to bardzo podobny smartfon, a różnica pomiędzy tymi telefonami to aż 1100 zł. Jeżeli nie masz czasu odczekania tych kilku dni na pełnoprawną opinię na kanale x-kom, a jesteś fanem Samsunga, to proponuję zainteresować się tańszymi modelami z serii A. Ich recenzję pozostawiam Wam na końcu tego materiału. Słowem końca na podsumowanie tych pierwszych wrażeń. Sprzęt ma swoje plusy. Bardzo, ale to bardzo dobra jakość wykonania. Fantastyczny ekran, gadżeciarski mechanizm aparatu, satysfakcjonująca wydajność, wsparcie Dolby Atmos, jednak ilość braków w tej cenie przytłacza. Brak slotu na karty pamięci, brak wodoszczelności, brak ładowania indukcyjnego, brak złącza mini jack, głośników stereo, średnia jakość zdjęć w nocy, a sama cena na start jest szalenie odważna. Mimo to jeszcze wstrzymuję się z ostateczną opinią. Nie jestem jeszcze pewny wszystkich aspektów smartfona i muszę z nim spędzić kilka dodatkowych dni. A co wy myślicie o nowej A80? Przerost formy nad treścią? Fajna ciekawostka, konstrukcyjna przyszłość smartfonów? Komentarze są wasze. Do zobaczenia za kilka dni na kanale x-kom. See ya!
When the morning.